Jaki skam, nie?
Nareszcie konkurencja pode mnie, a nie jakiś rzut ziemniakiem.
Można faulować, ale delikatnie, bo jak nie, to...
Czyli yy,
Czerwo i macie D N S-a, jak na olimpiadzie. Dyskwalifikacja zero punktów, tak? Rozumiecie? O co chodzi? O co chodzi?
Żeby wygrać.
Żeby wygrać, jest faworyt, dobrze! Olo, co, co tam się stało? Co to się stanęło?
Na chlebie się przewróciłem.
Na chlebie się przewróciłeś? Ajajaj, no dobra.
Myślałem, że był faul, ale na chlebie.
Nie, nic nie, nic nie było. Nic nie było.
Na chlebie się przewróciłem i było ciężko później wstać. No.
Gratulacje, Maciek, pierwsze miejsce. Gratki, Luto drugie.
Kurde, nie udało mi się
Jak drugie?
Trzecie.
Ej, jak Luto strzelił do tamtej bramki.
Ale nie, bo ja chciałem wybić piłkę i wróciłem.
Ale poszedł po nią i wrócił i, i trafił. Zaliczamy drugie miejsce.
A, czyli ja mogłem wrócić jeszcze do gry.
Tak.
Aha,
Mogłeś wrócić, no.
Tylko Eryk mi piłkę zabrał.
Nie,
Ale to miałeś
Ej, ale to jak nie swoimi piłkami, to będzie warowane.
chciałem... Jeszcze chciałem Maćkowi wybić piłkę i ja sobie...
Dobra.
Tutaj chciałem mi wybić, nie trafił.
Ederson.
Ale do połowy nawet jeszcze.
Tam gdzie się odbiła pierwsza, tak?
Tak.
Co to jest? Dobra, rozgrzejemy się, będzie ok.
Za.
Tam nie ma granulatu.
Ederson. Uuuu, tak jest! Usta, usta! Jest! O, czterdzieści ponad! A faktycznie.
To było zdrowo.
To było zdrowo, ustaliliśmy, że nie można zrobić.
Kozioł zrobiła, tu zrobiła. No ale bramkarze wybijają z dropa.
Ale to jest wykop bramkarski Jan Tomaszewski, a nie.
No a gdzie są zasady? Pokaż. Gdzie są zasady, że nie można z dropa? Powiedz.
No dobra, taka technika wykopu, tak?
Czyli co, zaliczone czy nie zaliczone?
No zaliczone, taka technika wybicia. Ale ja mam najgorzej, bo ostatnie uderzenie mam i nie wiem, czy kopać z dropa, czy nie. Bez treningu. Zobaczymy, co się wydarzy.
O, przekroczona linia znowu.
Znowu D N S. Musi się zatrzymać przed rzutą.
Tyle!
D N...
Przekroczona linia znowu.
Nie, to tak się nie, to nie jest to.
Nie, bo jak wiesz, kopiesz tak, to ona tak
Tak, tak, tak nie. Tak, to ja to ja tak pierwszy raz kopnąłem.
Tak nie, bo ona, wiesz,
Trzeba ten side volley taki, wiesz, boczny volley, tak jak bramkarze wybijają faktycznie.
Mówiłem, mówiłem, że to będzie hitek.
Trafiło w siatkę?
Tak, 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 w siatkę, musisz poza siatką.
Jaki skam, nie?
Ja widziałem, że jak ktoś tak kopnie, to robi sobie dyskwalifikację, żeby go, żeby go mu nie liczyli. Zrób sobie, to zrób sobie, zrób sobie tak.
Już dwa razy spróbowałem, wystarczy.
Chyba rekord.
Właśnie tak chciałem. Owi?
Dawaj. Myślałem, że zahaczy.
Mamy brąz, mamy brąz.
Byś miał łatwo,
Panie sędzio!
Złoty medal!
Potężny Luco.
Mistrz olimpijski.
Mistrz olimpijski w wykopie Dal, bramkarski.
bramkarski. Tak jest.
Bramkarz. Dobra, puścił trener cię.
To jest inny sport.
Bezpiecznie, żeby nie spalić, tak?
Oni piłki nie oglądali chyba.
Uwaga to.
Maciek daleko rzuca.
O, przekroczył.
Aj, aj, aj.
Proszę nie wliczać, proszę nie wliczać. Przekroczenie, sędziowie widzieli.
Już znasz ten ból przynajmniej. Czekaj, bo ci szele poluzuje, to przecież to.
Aj, słabo, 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 słabo. Słabo, bo jeszcze się...
Biceps mi poszedł.
Tam chyba na krótko grają wszyscy.
Nie no, kontuzja. Ja tej konkurencji się nie bawię niestety.
D N F, D N F tak zwany. Dobrze, jednego mniej. Aj.
Poprawił o metr.
Why always, why always me?
Balotelli. Błażowska siła. Chyba idę do piłeczki.
Pod brąz celuję dzisiaj.
To samo.
Przekonania w tym, nie mam przekonania w tym rzucie, to jest takie odjechanie.
Ale ja nie jestem tutaj.
No.
Ja jestem od grania.
Co?
Znowu medal? Mamy medal?
O, miał potencjał.
No, no to srebro mamy minimum.
Tak jest!
Ale on tak rzeczywiście
Dziękuję.
Zrobimy tutaj takie, jak na spalonym Ronaldo często robili tego.
Jest złoto, jest złoto.
Zrobimy.
I bo się już podjarałam i... Ech, idź pan.
Nareszcie konkurencja pode mnie, a nie jakiś rzut ziemniakiem.
Żółta kartka.
Czy druga będzie?